Siemano widzowie, dzisiaj jesteśmy w Fortnite i dzisiaj będziemy zbierać loot tylko z flag przejętych na mapie, więc widzimy się w gierce. Widzowie, lecimy w proste miejsce. No, no na pewno nie z sioła szaleństwa, bo tam się roją od spoceńców takich, no wiecie, jakby no, no. Więc polecimy sobie ani na ruiny rumoru, tylko polecimy sobie na cieknącą centralę, bo tam też jest flaga, ale tu mało osób ląduje, więc polecimy w to miejsce, bo właśnie tu jest ta flaga, więc widzimy się już tam. Dobra widzowie, jesteśmy już i za chwilę lecimy w to miejsce. Jak mówię coś cicho, to sorry, ale nagrywam na telefonie, bo nie ma aparatu, więc sorry. Sorry tutaj za to, ale no. Ważne, że możemy, można grać, nie? Widzowie. Dobra, lądujemy, lądujemy. Weźmy sobie, wylądujmy na drona, weźmy jakiś sobie początek yy, rzeczy, żeby nie było, że wiecie. Dobra. Sobie pompa rzadka, let's go. Weźmy sobie... O nie, widzowie! Ja zapomniałem, że my możemy tylko z flag. No nie. Co ja teraz zrobię, jak ktoś mnie naparza? Mam nadzieję, że nikt mnie nie zauważy, nie? No nie jest dobrze, widzowie, nie jest dobrze. Już ktoś mnie nawalał, jak widzieliście. Nie chciałbym zginąć. W prosty sposób, jak dopiero zaczęliśmy grać. A ja już tutaj, kurde, chciałem brać jakieś podstawowe itemki, ale zapomniałem się, że my musimy tylko z tych flag zabierać sobie loot. Także polecimy na wyspę, żeby wziąć mityczną pompę i wiecie, no. I soksiorby. Bo widzowie, bez uleczenia to ja nie przeżyję. Dobra widzowie, mamy tutaj pompę rzadką, którą miałem tam. Weźmy sobie to. Spas to nie chcemy. Spaza. Tutaj skrzynia, może coś do uleczenia będzie. O ja cię widzowie. Nowa rękawica tej. Przemieszczania się po tych. Widzę, że tu pewnie będzie dinozaur. Okej.
Dobra, widzowie. Lecimy sobie teraz na ruiny rumoru, bo tu też jest... Czekajcie, ruiny rumoru. Tu jest flaga. Co tam lecimy? trzysta metrów stąd, widzowie. trzysta metrów. Widzowie, już ktoś mnie naparzał, więc muszę się uleczyć. Sorry, że tego nie nagrałem, ale musiałem zrobić cięcie. Dobra, widzowie, ja się może uleczę. Ale to już nie jest... Tu nie ma żartów. Nie wiem, co tu się dzieje, widzowie. Zdupiam stąd. Zdupiam, po prostu zdupiam, widzowie. Jest po prostu szał, szał. No. Mało golda. Mocno trafiłem w głowę, to tu będziemy zamiatać sobie. Heady, heady i tak dalej. O nie, bo tu może być ten boss. Ktoś się tu nawala z tym bossem. Uj, oj, oj, oj. Dobra, widzowie, przejmujemy flagę. Tam się nawalają, to my nawet nie zwracajmy na to uwagi. Weźmy się, zabudujmy. Już nie mam surowców. Weźmy sobie to. Karmimy. Okej. No nie mam do... Widzowie, nie mam surowców. Musimy tak przeżyć. Bardzo mało. Czy możemy? Możemy teraz. Idealnie dziesięć. Co? Dobra, widzowie, przejęta flaga. Są ludzie. Kurde, słabo, słabo, słabo. Dobra, spieprzamy, widzowie, spieprzamy. Nie mam szturmowych karabinków. Ale tego bossa nie mogę zabić, bo tam jest niestety mityk, no ale nie mogę go zabić, bo tylko lód flag. Wow, wow, wow. Widzowie, nie, umrę, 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 umrę. Widzowie, ja umrę. Nie dam rady. Widzowie, nie. Aha, dobra, widzowie, zdjął mnie. Cheater. Albo po prostu czegoś nie zauważyłem. Dobra, widzowie, widzimy się w następnej rundzie, bo to już jest przesada. Dobra, widzowie, jesteśmy już w gierce. Jak widzicie, lecimy na poplątaną przystań. Bo tutaj jest też flaga i mało osób tu ląduje. A no, sami tam słabiacy lądują praktycznie i... Dobra, dobra, żebym nie wykrakał, bo za chwilę się okaże tak, że polecę i powiem, że łatwo będzie tam, a zginę. Dobra, widzowie, przyjmuję wyzwanie, lecę tam. Więc no, możemy już ten lecieć. Widzowie, tak jak mówię, lecimy na poplątaną przystań. Tu jest flaga, jakbyście nie wiedzieli, jakbyście tu nie lądowali. To wam tylko mówię.
Dobra. O nie, ktoś tu chyba leci. Mówi się trudno, widzowie. Mówi się trudno. Od razu przejmujemy flagę i nawalamy go z kilofa, jak będzie nam przeszkadzał, bo nie mogę wziąć podstawowych itemków, tylko flagi, widzowie. Tylko flagi. Nie ma wyboru. Chłop leci. No, to przystań. No dobra, nie no. Mam nadzieję, że nie zauważy. Mam nadzieję, że nie zauważy. Oby nie zauważył, oby... Szybciej do góry leć. Proszę, ja nie chcę tu zginąć. Chłop ma już broń, ja to wiem. Widzowie, to jest straszne. On ma, on wie, ja wiem. No nawala, no nawala, no, no, no traf mnie, no traf mnie. No dawaj, traf. No traf, traf, no traf. No spróbuj tylko. O kurde, trafił. A, będę sobie biegał. Sojusz, sojusz, sojusz. Widzowie. Pada! White'a ma. Na hita jest. Jaki kurde cel posrany mam. Ja pitole. Lecę do niego. On mnie podgląda. Pajac jeden. Leży. Pff, widzowie, jak ja to zrobiłem. Chłop mi już wcześniej nawalał, ja go tutaj powaliłem. W sumie to było... Czy mi się przesłyszało? Co wie, czy mi się przesłyszało? Ktoś tu jeszcze jest? Nie, niemożliwe. Dobra. To jakieś rzeczy do uleczenia. Dobra, potka. Sobie szybko wypiję. Ale widzowie. Weźmy ją, wywalmy tą potkę. Nie będzie nam potrzebna. Dobra, widzowie, lecimy stąd. Lecimy na kolejną flagę. Nie wiem, gdzie jest następna, ale wiem, że jeszcze ona jest na rozstanie Knejstu. Ale ja tam nie mam zamiaru lecieć, bo zobaczcie na strefę. Czy zdążę do jakiejś innej? Wątpię. Wątpię. Jeszcze raz wątpię. A czy coś znajdę, też nie wiem. Weźmy sobie naboje jakieś surowce, bo, bo macy się przydadzą. Jak będę na przykład jakiś pro, jakiś spocejos będzie mnie dojeżdżał, to żebym czasami nie umarł. No. Więc dupiamy stąd, widzowie, byle jak najdalej, żeby strefa nas nie zjadła. Bo jak nas zje, to będzie przypał, bo ja nie mam żadnej mgiełki.
Dobra. Może to nas wywalić w górę i lecimy stąd jak najdalej. Dobra, lecimy stąd. Pyk! A czy nam się uda gdzieś indziej? No niech będzie. To jest nawet spoko. O nie, ktoś tam jest. No tylko S M G. Dobra, spieprzamy stąd, widzowie. Nie było mnie tu i nie będzie. Narka. pięćdziesiąt osiem osób, jak oni się tak szybko eliminują. What the heck? Co ja flagi nie mam kolejnej. E, nie ma żadnej flagi, widzowie. Jak, gdzie by tu polecieć? Gdzie? No siło szaleństwa. Jeżeli jest, nie jest przejęta, dobra. Lecimy, podejmuje się wyzwanie. Kuźwa, safe tu jest, nie? Widzowie, ja nie mogę tam iść. Moce trafienia w głowę to się nam przyda. Dobra, gdzie jest ten znacznik? Co jest? Nie widzę go. Ślepy jestem? O, tam. Dobra. Dobra. Musimy ominąć tych bossów, żeby ten... Bo nie możemy tutaj iść, niestety. Więc za chwilę się widzimy. Dobra, widzowie. Musimy tam polecieć. Weźmy sobie trochę maców, bo skrzyni żadnej nie otworzyłem prawie. Jakieś tam kilka, tylko po to, żeby wziąć uleczenie, ale tam same potki były. A mi nie są przydatne teraz, więc no. Oby sioło szaleństwa nikt nie przejął flagi, bo no kurczę, tam jest też safe. One mnie prześladują, bo ja kocham safe'y, nie wiem jak wy. Lubię mityczne bronie. Tak dalej. No ale no. Weźmy sobie mgiełkę. To. No nie no, to rękawica jest, ja pieprzę. Ej, czy ja tam, czy ja dobrze widzę? To jest laser? Czy ja dobrze... Nie, to jest ryba, dobra, na szczęście, bo miał taki ból dupy. No nie no, ktoś może być z laserem, halo! Co, to jest takie nie fair. Jeszcze dwieście metrów. Dobra, widzowie. Jesteśmy sześćdziesiąt metrów od celu. Widzowie, tutaj jest spas, który wyszedł chyba z... Albo dobra, nie, nie będę go brał. Bo chyba z rzadkie wygląd... wychodzą, nie? Dobra, ale bota to chyba kupić mogę.
Widzowie. Trudny odcinek. Sam sobie wymyśliłem propozycję propozycją. Jeszcze będzie spokojnie, jeszcze jedna runda, więc wytrzymajcie to. Wytrzymajcie jeszcze trochę. Dobra. Tutaj niestety flaga jest przejęta. A gdzie jest następna? To tylko na obłupowanej albo na ruiny rumoru, ale czy tam się opłaca iść teraz? Widzowie. Sobie dzika tu upolowałem. Dobra, widzowie. Mamy tylko S M G i coś do uleczenia. Jestem po prostu niepodekscytowany, bo flagi, tylko dwie flagi. No jedną flagę przejąłem. Tyle powiem. Dobra, widzowie, mijamy znowu Mega City, na której prawie nie ma flagi. Ale wiem, że gdzieś tutaj musi być flaga. A ja z miłą chęcią bym ją przejął, bo tak śmierdzi mi tu flagą. Dobra, widzowie, nie wiem, co tu się dzieje. A ktoś miał mityka. Jakieś rzadkie rzeczy. Wygląda, jakby to było z tego, z flagi. Dobra, widzowie, jesteśmy już na fladze przy, na wyspie, więc możemy się tylko tego, z tego cieszyć, że jesteśmy na fladze, widzowie, i możemy to przejąć i dostaniemy potężne bronie i nawet soksiory. Więc widzowie, obyśmy zdążyli. Ale słyszę, że nikogo nie ma na wyspie, więc to jest dobry znak. A my szybko ją przejmujemy, bo widzowie, potrzebuję wszystkiego takiego. Oj, on nie był na wyspie, nie? Nie był na wyspie mój bot. Powiedzcie, że nie. Myk. Myk. Wyrzucamy, wyrzucamy, wyrzucamy. Myk. Masz jakiś szturmowy? Dobra. Pistolecik. O kurde. Dobra, nara. Nie, że lamusuję, ale muszę spieprzać. To nie jest dobry moment, żebyśmy to teraz... O kurde, dobra, widzowie. Jeszcze? Brak wam nie można? Wszyscy się na mnie wzięli? No halo! Widzowie! Oni się mega na mnie wzięli. Wszyscy. No pewnie tamten typ też za mną poleciał, ale... Teraz szukajmy uleczenia, bo ja nie chcę soksiorba marnować, widzowie. Spójrzcie na mój lód. No, szkoda wam by było chyba go stracić. No, to, to są tylko dwie bronie, dobra, widzowie. Mieliście lepszy, ja wiem, ja wiem. Ale... No ja cię. No i ruiny rumoru nie ma co już wiec. Nie ma.
Bym se tam może przejął flagę. Słuchajcie, ale widzowie, to jest mega ryzyko, bo strefa rusza za czterdzieści sekund, a ja zanim tam dojdę, zanim przejmę flagę, to już będziemy w strefie dawno, więc ja lepiej... O, i mamy uleczenie. O wilku mowa, widzowie. Jest coś, co, czego szukałem. Widzowie, rozwalamy to. Potrzebne jest uleczenie bez soksiorba. O, widzowie, ostatni został. Chyba. Się trochę tu popilnuję, niech to się szybko urośnie. Okej, dobra. Jeszcze jeden, który już wyszedł. Myk. I full. Full H P. Full H P, widzowie. A po dobra. W sumie to jest ostatnia runda, widzowie, bo ja się gadałem w ten sposób, że będzie to ostatnia runda, że trzydzieści osób mniej i dobra. Dobra, widzowie. Dobra. Widzę, że tu była bitka. O cholerka, ja nie mam nic na daleko. Weźmy sobie jakieś surowce, bo mam ich bardzo dużo. Mam ich bardzo dużo. O, klucz. No ale ten klucz mi się nie przy... Nie no, widzowie. Są żarty. Przyznajcie, że to są żarty. Ty, no kusi mnie to zabrać, nie widzowie. No nie mam lepszego lootu, nie? Tutaj też pewnie nic fajnego nie ma. No nie ma nawet na daleko, a to jest jakiś fajny tej. Dobra, widzowie, chyba... O, dobra, nie, nie będę taki, widzowie. Podejmę się wyzwania i będzie taki, jak jest. Będę taki, widzowie. Macie content, ale z bólem dupy. Z bólem dupy, widzowie. O kurde, ktoś tam jest. Widzicie go? Lecę do niego, lecę do niego, widzowie. Cześć. Leży. Myk. Pier- dwa fragi już mam, what the heck. No, no tak, bo tego pierwszego zabiłem. Z rzadkiej, z pierwszej przejętej flagi na rozstanie Knejstu. Prawie. Poplątanej przystani, widzowie. Rzadko tam ląduję, tylko do zadań jedynie. Jak był Muśniak Murajski, kto tam lądował, daje subika i dzw- z dzwoneczkiem, widzowie. I lajkacza i pisze komentarz, ile ma koronek na przykład. Bo mnie to bardzo ciekawi, jacy moi widzowie mają, ile mają koronek, czy są prosami, czy jakimś takimi początkującymi. No.
A, jak, a jaki jest wojna, wasz na najstarszy skin, to też możecie się podzielić w komentarzach, widzowie. Ja se chętnie przeczytam, tak jak mówiłem. Warto moje filmy oglądać, bo wiecie. No ja chciałem dobić dziesięć tysięcy nareszcie, albo trzech. Bo widzowie, ostatnio jakieś pięć miesięcy temu tak nawalaliśmy z subami, jak był ten, jak był Stumble Guys, a teraz on się skończy, widzowie. I nie mam z czego nagrywać i teraz Fortnite, wiecie. Minecraft może też będzie, ale to muszę odnowić sobie takie ten rzeczy. No na pewno nie na modach, widzowie. Survival to survival. Będę sam sam survivalu sobie grał. Może jakiś nam kolega albo kuzyn dołączy, wiecie, znacie tego kuzyna mojego, który grał w poprzednim odcinku ze mną. Dzisiaj taki, wiecie, pięć osób zostało. Zobaczymy, jak ten w ogóle odcinek dokończy się, czy będzie pierwsze miejsce, czy jakie. Widzowie. Dobra, widzowie, jest cztery, są cztery osoby. Za piętnaście sekund rusza strefa, jestem właśnie w niej zabudowany. Zmienię sobie na metal, żeby nie było. Żeby później, wiecie, być jakiś pancerny mieć, bardziej budulec niż drewno. Choć aż drewno się szybciej, szybciej buduje, ale cegły, o, cegły to jest fajny wybór. One tak się szybko budują i są dosyć fajne. Więc zostawmy sobie cegły, bo metal, zanim, zanim metal się wybuduje, to tam wiecie. Dobra, widzowie, tam się nawalają gdzieś. Ja se poczekam tutaj, widzowie, ja nie chcę ryzykować. Zobaczcie, trzy klucze. Bym sobie to zostawił tutaj, może wyrzucę nawet. I tak nikt nie... Zaraz, ale tam jest klucz. Wow. Niedaleko ktoś jest. Popatrz. Popatrzmy. O, widzicie tam? O. W tamtym miejscu. Co to jest? Pff, ale mały kuźde. On jest tak daleko. Trzy osóbki. Widzowie. Nie wiem, nie wiem. Nie wiem, czy to się uda w ogóle. Jestem bardzo nieprzekonany. Ale ja sobie tutaj poczekam, widzowie. Ja sobie poczekam, nie jestem tu taki. Co zrobimy w ten sposób. Ja to tak trzymał.
Ruszyła strefa. Boję się. Boję strasznie, że lecę pod prąd. Jakby nie lecę pod prąd, tylko zobaczcie, kto tu jest. Wyglądają na spoceńców. Nie chcę zbytnio z nimi zadzierać. A to na finał, widzowie. Kurwa, co tu się dzieje? Chłop rozwala drzewa. Strefa mnie tu najeżdża. Oj, nie jest dobrze. Oj, totalnie nie jest dobrze. Oby mi nie odkryli. O kurde. I co, jaka bitka. Obejdę to dookoła. Dookoła. Żeby było bezpieczniej. Widzowie, straszna presja dla mnie. Bardzo straszna. Ja się tutaj... O jaja. No jak? O nie, padłem, widzowie. Dobra, trzymajcie się. Do zobaczenia w następnym odcinku. Dawajcie like, jak wam się spodobał film. Następny, no może jak, jak dobijecie ponad pięć lajków, to będę bardziej odważny i na finał będę z nimi tam bardziej się do nich budował, tak napiewalał. No, będę starał się ćwiczyć jakoś tak, żebym był mega prosem. No. Trzymajcie się i na razie. Zostawiajcie łapki, jak tam powiedziałem. Czy tam nie wiem. Dobra, trzymajcie się. Na razie.